Dzień dobry, we wtorek rano, godzina 8. Kawa na wynos się robi. I co? Dzisiaj normalny dzień. Do roboty jadę. Stacja jest do sprzedania za dobrą cenę. Linki macie jakby tam w opisie poprzedniego filmu do strony producenta, ale to po testach stację sprzedam dużo taniej. Z panelem w komplecie, panel jest na tarasie. Także jak ktoś jest chętny, to pisać na maila w jakiejś wiadomości prywatnej, nie? Szaroburo znowu. Nie wiem ile jest, 15 stopni, wcale nie za ciepło. Poćwiczyliśmy z Ewą i śmigamy. Jak wiecie, rowerami jeździmy, może wieczorem dzisiaj się też uda. Zależy jak się tam zjedzie, że tak powiem, do domu. To chyba na razie tyle. Jadę do Gdańska na zlecenie. Coś zapewne nagram gdzieś jeszcze po drodze lub już tam na miejscu, nie? No, to trzymajcie się i do zobaczenia później. Pamiętajcie, że stacja jest do kupienia u mnie. Kurierem wysyłam, InPostem najlepiej. Kartonik jest cały, wszystko jest, widzicie. Tutaj gotowe jakby. No dobra, na razie. I po robocie. W takiej kamienicy, czy to jest blok bardziej z lat 50, 60. Zobaczycie, pokażę wam. Takie bloczki. O, widzicie? I De Gaulle'a ulica. No i po dobrej pracy będzie dobre jedzenie. Wołowina mielona w hali targowej. Jak zawsze. Jak często może. Nie jak zawsze. Idziemy zobaczyć, czy podrożała. Ostatnio była po 62 zł kilogram. Talerzyk gotowy, wołowinka. To nie, to dla syna. Wołowinka zmielona, pół kilograma. Boczuś tutaj też pójdzie. Cyk, sól gdzieś mi tutaj jest. Cyk i jeszcze niezbędnik. Panie, gdzieś tutaj, o jest, niezbędnik. Kto był w wojsku, to wie. Albo w harcerstwie, nie wiem. Dobra. Działam. Tutaj jakiś ręczniczek, tu chusteczki. O, jakaś tam higiena musi być, nie? Normy sanitarne przestrzegane są. No dobra, wołowina, widzieliście, nie zdrożała, 62 zł.
Spoko. Także jem pierwszy posiłek. Niskowęglowodanowy, jakby ktoś się pytał. Taki sposób odżywiania naprawdę służy zdrowiu i polecam wszystkim.
Nuklearny poszczególnych państw. No i czy
Piłeczkę trzeba pograć z synem po południu.
W Polsce, w Szklarskiej Porębie, przez Góry Izerskie, przez Karkonosze. W tym
Pierwsza góreczka na spokojnie wjechana. Już dzisiaj mi się nie chciało jechać na rower, iść na rower. Bo w piłę grałem godzinę z synem, prawie godzinę. Więc tak wiecie, i wczoraj dwie jednostki treningowe zrobiłem. Ale dobra, dzisiaj lajtowo 4 razy podjadę te górki bez tam napinki jakiejś, nie? No i później sobie tak pojeżdżę dla pojeżdżenia rowerkiem. Dobra, bo zjazd jest tutaj stromy dosyć. No i później będę wracał tędy, czyli pod góreczkę drugą. Ewa, spokojnie. Nie wiem nawet, że jestem za nią. Nie słyszy. Trenuje dziewczyna. Nie odpuszcza. Przyjechała dopiero z trasy z Torunia. Kawał drogi. Piękne tereny. Proszę Państwa. O, to już tą drogę poznaję. Chyba do nas. No, 4 górki, z tego dwie dłuższe niż wczoraj. I to chyba na tyle dzisiaj będzie. Ewę szukam, bo gdzieś pojechała w te hektary lasów. Ale wokół komina generalnie, więc... No, pozdrawiam o 20:05 we wtorek. Tam jeszcze gdzieś zachód słoneczka. O, widać tam na górce. Jeszcze promienie ostatnie. Dzień dobry. Dzień dobry, w środę. Jesteśmy, jestem. Oglądam coś tu i mi przeszkadza teraz, no muszę wyłączyć. Dzień dobry. No, dobra, cisza ma być. I co? Do roboty. Dzisiaj bardziej tak wizja lokalna w mieszkaniu, bo trzeba coś tam zobaczyć, żeby coś kupić i tak dalej. Oprócz tego środa, jutro wolny dzień, ze względu na święto jakieś katolickie, znaczy nie jakieś Boże Ciało po prostu.
I co? A w piątek dalej do roboty chyba. Oczywiście pojeżdżawki wieczorne rowerem codzienne już są. To widzieliście, widzicie i będziecie widzieć zapewne. W niedzielę jedziemy na zawody pobliskie, gdzieś tutaj blisko dosyć do Kartuz. No i tyle. I planujemy coś tam związanego z aktywnościami i z rowerem, żeby sobie urozmaicić spokojne nasze życie. No. A co tam jeszcze? Przyjdą do mnie produkty z Temu i będę je testował. Produkty kolarskie, bo takie wybrałem, bo miałem taką możliwość, także zobaczycie. Koszulki damskie, jest koszulka jedna, druga damska bodajże. Jest licznik rowerowy, taki podstawowy. Jest nawet indukcja, płyta, taką jedną, jednopalnikową, że tak powiem, też zamówiłem. I coś tam jeszcze. A, okulary profesjonalne. Zobaczymy, czy one są profesjonalne. Jedne i drugie okulary rowerowe oczywiście. Polaryzacyjne, jakieś szkła, tam ufały i tak dalej. Wszystko podobno jest. Zobaczymy. Także oglądajcie sobie później ten film, bo będzie musiał być ten film zrobiony, jako że to barter jest, więc no, będzie film i będą moje opinie jakby przedstawione. No, pozdrawiam.
Kolarskie espresso.
I ten wieżowiec jest moim celem. No, Gdańsk, ruchliwe miejsce. Gdzie tu jest przejście? O Boże, no. Tam nie ma chodnika, <laughs> kurde. No, idę na przejście gdzieś tam w środku. Mam nadzieję, że się nagra raz. Okej. No, o wizji lokalnej wstawię wam filmik taki króciutkie, co tam widziałem i co jest do wymiany. Wieczny korek w stronę Gdańska. Odstałem swoje 40 minut tutaj jadąc. Słowackiego do góry teraz jadę. Gdańsk, ulica Słowackiego do góry na obwodnicę. No dobra, cztery kółeczka, cztery podjazdy zrobione. Wracam do domu, bo syn jest. 50 minut już jeżdżę, więc godzina około treningu wieczorową porą jest całkiem sam raz, jak na osobę, która posiada rower od piątku 13, czyli tam 4-5 dni. Dobra, bo zjazd jest, muszę uważać.